To w ogóle za pomysł, żeby doceniać siebie za porażki? No to powiem Ci teraz, że to wcale nie jest taki głupi pomysł, zważywszy na to, że większość z nas w dzieciństwie była doceniana tylko wtedy, kiedy zrobiliśmy coś w 100% dobrze. Czyli dostałaś szóstkę, to wtedy mamusia Cię doceniła. Dostałaś piątkę, no to być może już było pytanie, a dlaczego nie szóstka? Zdałaś egzamin na 85%, no to nie było docenienia, bo docenienie byłoby wtedy, kiedy byłoby 100%. Zobacz, z czym to się wiąże, że większość ludzi, jak nie zrobi coś na 100%, to wydaje im się, że cała ich praca, że cały ich wysiłek jest bezwartościowy, a w związku z tym oni też postrzegają to jako umniejszenie swojej wartości. Więc teraz, jeżeli zaczniesz doceniać siebie za te tak zwane porażki, czyli za te 80% na sprawdzianie, za tę piątkę zamiast szóstki, to wtedy zobaczysz, że te 80 czy 90 czy nawet 30% ma znaczenie. Że nie skreślisz tego. Nie skupisz się tylko na tym brakującym procencie, którego nie ma, ale dostrzeżesz te procenty, czyli tę część pracy, którą zrobiłaś i która była dobra. I na tym się trzeba skupiać. Naprawdę to większość ludzi tak ma. Ja też tak kiedyś miałam, że wydawało mi się, że jak czegoś nie zrobię na 100%, to wszystko jest nic nie warte. Więc musimy to teraz zacząć zmieniać. Musimy zacząć doceniać siebie, nawet za te błędy, nawet za te porażki i niedociągnięcia, po to, żeby poczuć się wartościowymi ludźmi zawsze, a nie tylko wtedy, kiedy odnosimy sukcesy. Pozdrawiam Cię serdecznie, Małgorzata Trzaskowska.